Cześć moi kochani, witam Was serdecznie. W środowe popołudnie jest tak bardzo pada deszcz, jest bardzo nieprzyjemnie. No więc ja sobie tutaj z domku ponagrywam. Nie z mojego ulubionego lasu, nawet mowy nie ma, bo <laughs> straszliwie pada, taki deszcz ze śniegiem i moje pieski by bardzo zmokły, zmarzły. Nie chcę im tego sprawiać. Dzisiaj kot przyszedł mój do domu w strasznym, strasznym stanie. Nie wiem, co mu się stało. Był cały w błocie, cały po prostu <laughs> wyglądał jak nastraszony taki mały potworek. Nie mogłam go doprowadzić do porządku, nie wiem, gdzie wpadł, czy do jakiegoś rowu, czy coś. No nie mam pojęcia. W każdym razie chciałam dzisiaj opowiedzieć o takim, w ogóle przede wszystkim dziękuję, fajnie, że jesteście, nie zapomnijcie włączyć, jeżeli nie jeżeli nie jesteście jeszcze moimi subskrybentami, polonistka i takie błędy, nie może się wyklamkować. Jeżeli nie jesteście jeszcze moimi subskrybentami, no to bardzo zapraszam do subskrypcji i dzwoneczek wcisnąć, wiadoma sprawa, żeby wiadomo było, kiedy filmiki przychodzą. No i dziękuję Wam za to, że jesteście, dziękuję za fajne komentarze i tak dalej. Także no, także miło mi i dzisiaj chciałam się zapytać Was, czy wiecie, co to jest no, taka fobia, która się nazywa fitoreksja. Niedawno się o niej dowiedziałam, a wbrew pozorom znaczy, o, idzie René. Halo René!
Hallo.
René jest chory, on ci nie pokaże.
Ja,
Nie pokaże się, ale może pozdrowić. Du kannst aber grüßen, nie?
ich nicht sein.
Von Weitem.
Ja, Grüße an Polen.
No.
An alle Polen.
No, serdecznie nas pozdrawia wszystkich Polaków. No, ale nie pokaże się, bo jest chory i także idzie z powrotem tutaj, się kładzie do łóżka. Słuchajcie, dzisiaj jest taki kult, niesamowity kultciała, kult tego, żeby wyglądać, mieć doskonałą figurę i być fit. I właśnie co to jest po prostu, bo ciągle słyszymy w programach telewizyjnych, w internecie, na Instagramie, w mediach społecznościowych przede wszystkim pokazywani są ludzie, którzy mają sylwetki idealne, ludzie po prostu, którym można tylko pozazdrościć. I takie osoby, które nie są zbyt mocne, odporne psychicznie, koniecznie też chcą tak samo wyglądać. Nie zdają sobie z tego sprawy, że takiego <laughs> czegoś nie ma po prostu, bo To jest albo, bardzo najczęściej jest to wynik u ludzi bogatych, wynik operacji plastycznych, u innych też zasługa programów graficznych, komputerowych, Photoshopa i innych pokrewnych kuzynów i kuzynek obrabiających te sylwetki, a jeszcze u innych jest to wynik naprawdę morderczej pracy nad sobą i pytanie takie, czy to warto po prostu, bo wiadomo, że jest dzisiaj kult, no wiadomo, że jest kult zdrowia, kult ładnego wyglądu i kult wysportowanego, sprawnego ciała, tylko że to niekiedy idzie, słuchajcie, w takim kierunku, że po prostu przeradza się w fobię i właśnie to ma konkretną nazwę, to się nazywa fitoreksja. Fitoreksja, wiecie, to jest tak jak anoreksja, jest fitoreksja, prawda? Jest ortoreksja, to jest jeszcze inna fobia. Ortoreksja to jest fobia, w której człowiek po prostu obsesyjnie myśli tylko o zdrowym jedzeniu. I to nie jest tak, że fajnie ma się po prostu uważać na to, żeby nie jeść jakichś śmieci przetworzonych, syfu takiego, <laughs> jak to się mówi, G na talerzu, żeby nie mieć, unikać tego wszystkiego, tylko po prostu to jest takie obsesyjne koncentrowanie się tylko i wyłącznie na jedzeniu, kiedy żyje się po to, aby jeść, a przecież je się po to, aby żyć. No więc tutaj jest ta pierwsza opcja i po prostu obłędne liczenie kalorii, przestrzeganie pór posiłku dokładnie i tyle i tyle składników. Po prostu tylko to jedzenie staje się absolutnym sensem życia. I druga, i to jest właśnie ortoreksja. I drugą taką tą fobią, którą zaczęłam, w ogóle o której chciałam powiedzieć, jest fitoreksja właśnie, a fitoreksja to jest po prostu obłędne sprawdzanie swojego ciała, jak ono wygląda, żeby doprowadzić je do perfekcji. Czyli u kobiet musi być super szczupła talia, tyle i tyle centymetrów, u mężczyzn muszą to być rozbudowane mięśnie tutaj, u kobiet super sprawne, niesprawne, tylko zgrabne pośladki, łydki muszą być takie, a nie inne i to po prostu jest to fajne, że człowiek dba o swój wygląd jak najbardziej, <laughs> prawda? I jak najbardziej, bo to się wiąże też ze zdrowiem, tylko że w niektórych momencie po prostu przeradza się to w obsesję, w fobię i to się nazywa właśnie fitoreksja. Taka fobia po prostu, która fobia na punkcie własnego ciała, na punkcie swojego wyglądu. Tym bardziej, że właśnie te media społecznościowe nam ku temu sprzyjają i taki człowiek, który jest ogarnięty obsesją swojego własnego wyglądu, też właśnie obsesyjnie koncentruje się na diecie, która ma też pomóc mu utrzymać tę sylwetkę. Spędza czas w siłowni, koncentrując się niesamowicie na rzeźbieniu swojego ciała do przesady po prostu.
I w którymś momencie przeradza się to w obsesję i zaniedbuje się właśnie takie normalne życie, normalne aspekty <laughs> życia, normalne takie rzeczy, po prostu codzienne. Przestaje człowiek tak naprawdę żyć życiem realnym, tylko zaczyna żyć właśnie tym swoim wyglądem i w którymś momencie przeradza się to w fobię, bo człowiek już nie umie normalnie funkcjonować i wciąż chce coraz, coraz ładniej i coraz lepiej wyglądać, ale to jest po prostu niemożliwe, bo ponieważ jest to fobia, zawsze będzie się człowiek chciał więcej i więcej i więcej i zawsze będzie z siebie niezadowolony. Zwłaszcza kiedy będzie widział te obrazki, no, osób na okładkach, czy też gazet, czy też właśnie na Instagramie. Na Instagramie to jest najpowszechniejsze w sumie dzisiaj. Czy na YouTubie, kiedy są tysiące filtrów nałożonych. Przecież jeżeli na przykład spojrzymy na filmiki, które są na YouTubie, na przykład na zapowiedź, na przykład na miniaturkę, jest zdjęcie tak obrobione Photoshopem kobiety, na przykład jej twarzy, że w ogóle nie można jej poznać. Po prostu ona jest gładziutka jak wypolerowana szklanka, <laughs> jak wypolerowany kieliszek do wina czerwonego, który musi być wypolerowany, żeby wino dobrze smakowało. No a później ona się pokazuje w filmiku, albo nie daj Boże spotkać ją na ulicy, ona wygląda zupełnie inaczej, po prostu to wszystko jest tak nieprawdziwe, a człowiek chce, dąży do tego, żeby właśnie tak wyglądać. Jest to niemożliwe i właśnie ta fitoreksja jest jedną z fobii na punkcie swojego ciała. I te wszystkie funkcje, te wszystkie fobie, które dotyczą właśnie swojego własnego wyglądu, i one się mogą koncentrować też na tym, czy na przykład nos jest za mały, czy włosy są takie, że włosy nie są zbyt puszyste, że usta są za wąskie, że oczy są za małe, że no nie wiem, no biust jest za mały, w ogóle cokolwiek, wszystkiego to się zamyka w takiej jednej dziedzinie, one się nazywają dysmorfofobie. I na przykład jak ktoś takie coś wmówi, że ma na przykład nieładny nos, to on po prostu umrze, będzie tak nieszczęśliwy, że będzie bliski śmierci tego. I tak samo właśnie jest jedną z tych fobii jest fitoreksja, gdzie człowiekowi wydaje się, że jeszcze powinien poprawić, jeszcze powinien poprawić pośladki, jeszcze powinno się poprawić talia. I takie mordercze godziny na siłowni się spędza i w którymś momencie przeradza się w to, w chorobę i nie może człowiek normalnie funkcjonować. Naprawdę, słuchajcie, są takie fobie dzisiaj i one są bardzo powszechne. Im bardziej rozwijają się media społecznościowe, tym bardziej rozwijają się te fobie. Tak samo jak właśnie ta sytuacja teraz, którą mamy, gdzie jest taka straszna panika i strach. I <clears throat> jak to było na przykład 10 lat temu, takie coś, czy tam 15, to się tym specjalnie nikt nie zajmował, ponieważ Nie było właśnie tych mediów społecznościowych, a dzisiaj poprzez to się to po prostu to jest jak choroba, która się, jak taki, to się rozprzestrzenia bardzo szybko wszystko, z szybkością błyskawicy i zagarnia. I tak samo właśnie w tej sprawie. No i ta fitoreksja głównie dotyczy kobiet, słuchajcie. <clears throat> Kobiety są najbardziej tym dotknięte. Kobiety chcą perfekcyjnie wyglądać, tak żeby później mogły wyjść w bikini na plażę i żeby mogły się pokazać, także spędzają mnóstwo czasu przed lustrem, a z kolei mężczyźni mają swoją fobię, dorobili się, że tak powiem, swojej fobii, którą naukowcy dali jej nazwę bigoreksja. Bigoreksja, słuchajcie. I to się opiera, bigoreksja z kolei jest to fobia, która dotyczy tylko panów i panowie, w sumie można powiedzieć o bigoterii, ale to tak, no nie wiem skąd ta nazwa się wzięła. Bigoreksja i polega to na tym, że oni po prostu mają fobię na punkcie mięśni. Panowie tacy, którzy mają tę fobię, wciąż im się wydaje, że mają tych mięśni, <laughs> coś mi tutaj tego, coś mają, wydaje mi się, że mają tych mięśni za mało, za mało i za mało i po prostu wciąż ćwiczą i też są, bardzo często jest ta obsesja taka na punkcie właśnie tej figury, tego ciała takiego super umięśnionego jest powiązana właśnie z ortoreksją, czyli z fiołem na punkcie odżywiania, tak? To jest wszystko razem powiązane i to nie jest zdrowe. Często bardzo spotyka się to dzisiaj właśnie, im więcej, słuchajcie, im więcej rozwija się takich diet przeróżnych, przeróżnych diet, tym więcej jest właśnie tej fobii, jednej fitoreksji i bigoreksji. Po prostu dlatego, że to się wszystko właśnie z tymi, jedni uważają, że po tej diecie będą mieli więcej mięśni, po tamtej diecie, a inni uważają, że po innej diecie i po prostu są takie wojenki i ludzie się na tym koncentrują, to jest po prostu nienormalne. To jest nasz świat, słuchajcie, robi się kukuma normalnie na głowie. Poważnie, tak. Ja cały czas przytaczam przykład niebieskich stref. Ktoś mi powie, no jasne, ja nie mogę do niebieskich stref pojechać, bo tam jest właśnie specyficzne są warunki, że tutaj to niemożliwe. To nieprawda jest, naprawdę. Chociaż trochę można sobie takiej strefy niebieskiej zbudować. <laughs> Ja mam taką strefę i to, gdzie jest umiar po prostu. Ci ludzie w niebieskich strefach, czy ci ludzie najdłużej żyjący, oni nie chodzą, nie spędzają wielu godzin na siłowni i nie ćwiczą w kółko Macieju pośladków albo łydek. To są ćwiczenia zresztą, słuchajcie, które są poza tym nudne bardzo i one zabierają dużo czasu i człowiek tylko po to po prostu tam siedzi, żeby wypracować taki super, super wymodelowany kształt ciała. A na przykład właśnie ci ludzie w niebieskich strefach, oni Oni po prostu się bardzo dużo ruszają, bardzo dużo chodzą, nie spędzają czasu siedząc i żyją po prostu w zdrowym, takim zdrowym ruchu, prawda? Czy tam jeżdżą na rowerze, czy uprawiają ogródki. Oni się wciąż ruszają, ale tam nie chodzą po siłowniach po prostu. To jest w ogóle, oni czymś się takim nie zajmują, bo to bez sensu jest moim zdaniem, żeby tak się katować, ale oczywiście jak ktoś lubi, to jak najbardziej, tylko w którymś momencie u niektórych ludzi przeradza się to w obsesję, bo im się wciąż to ciało jeszcze nie podoba i panowie właśnie mają wciąż jeszcze za mało mięśni, za mało tych bicepsów tutaj i to właśnie jest często powiązane z dietą. Dzisiaj jest bardzo często mają ci panowie, ci ludzie, panowie, którzy są na dietach tych wysokotłuszczowych, na keto, na przykład, to oni właśnie szalenie patrzą na to, żeby mieć tych mięśni dużo i bicepsów i prezentują się bardzo chętnie. Tu na YouTubie też. No mnie to w sumie śmieszy, słuchajcie, to jest po prostu śmieszne, no bo we wszystkim musi być jakiś umiar, no bo w którymś momencie to się przeradza w obsesję i naprawdę przychodzi taki moment, że to trzeba leczyć. Że to trzeba leczyć, ponieważ <clears throat> no i zaczyna być to chorobą, nie? No, a świat jest dzisiaj taki zwariowany. Natomiast tutaj jest coraz mniej u nas ludzi. Coraz mniej tutaj, w tej czaszeczce po prostu. Gdzieś tam czytałam niedawno, że człowiek niedługo się tak zredukuje, że będzie potrzebował tylko kciuki, bo w zasadzie po co mu jeszcze cokolwiek innego, kciuk do naciskania na smartfonach, można na Instagramie coś posłać, kciukiem ładnie popisać i to, co w główce, to niedługo już nie będzie potrzebne. No, to jest taki mój pesymistyczny akcent, ale tak naprawdę nie potrzeba się tak wcale martwić, wystarczy lepiej sobie wziąć czasami książeczkę, pójść na spacer, niedługo będzie wiosna, ja zawsze mówię na wiosnę do lasu, do parku i w parku na przykład można też wykonywać ćwiczenia, czy w lesie, naprawdę na jakimś zwalonym drzewie, nie potrzeba godzinami na tej siłowni siedzieć. No i żeby to się nie przerodziło, bo to nieraz właśnie mówię, nieraz to w którymś momencie trzeba leczyć i to jest bardzo trudne do leczenia, słuchajcie, wszelkie fobie w ogóle są trudne do leczenia, ponieważ jak człowiek sobie coś tutaj do głowy wbije, to sobie trudno by mu to przetłumaczyć, żeby tego nie robił, że jest inaczej, a w tym przypadku, że jego ciało naprawdę jest ładne, bo najczęściej takie fobie właśnie związane z ciałem mają ludzie, którzy po pierwsze mają jakieś kompleksy, nie wierzą w siebie, przyrównują się ciągle z innymi, bo człowiek, który zna swoją wartość, Nie patrzy bez przerwy na innych, po prostu lubi siebie i jest z siebie zadowolonym. Owszem, mówi, tu to pewne rzeczy dobrze byłoby poprawić, ale robi to na jakiś taki zdrowy sposób i bez przesady. Natomiast tacy ludzie, którzy właśnie są ogarnięci tą fobią na punkcie swojego ciała, no to oni właśnie albo mają kompleksy, albo też może w dzieciństwie mieli jakieś problemy, złe relacje z rodzicami czy z rówieśnikami, czy byli wyśmiewani. Często też w związku są, nie układa się, więc to po prostu są takie różne właśnie przyczyny bardzo nieciekawe i później trzeba to leczyć, no nieraz nawet taką techniką behawiorystyczną. Naprawdę to jest bardzo, bardzo skomplikowane, ja o tym czytałam i widzę, że tego jest bardzo, bardzo dużo i świat, wierzcie mi, toczy się też, kiedy niekoniecznie ma się tyle, niekoniecznie ma się troszkę mniejsze bicepsy niż sąsiad. To znaczy, to chciałam Was pozdrowić. Nie przejmujmy się tak wszystkim. Wiosna, zima się kończy, czwarta siostra odchodzi, przychodzi czas na wspaniałą pierwszą siostrę, czyli wiosnę. Pozdrawiam Was serdecznie. Zaglądajcie do mnie, subskrybujcie, jeśli tego jeszcze nie zrobili, udostępniajcie i serdecznie pozdrawiam. Na razie, pa pa.